Media publiczne, i to jest w interesie państwa, w interesie obywateli, trzeba natychmiast uzdrowić. Ten dokument pokazuje, jak to zrobić. To recepta, która, mam nadzieję, po tych wyborach zostanie wykupiona i zrealizowana. To są media, w których nie będzie ludzi Hołowni, tak jak nie będzie ludzi Kaczyńskiego, tak jak nie będzie ludzi Tuska, tak jak nie będzie ludzi Kosiniaka, tak jak nie będzie ludzi, którzy są politykami i tym powinni się zająć. To jest właśnie ta logika odejścia od mediów kanału ku mediom kontentu. Wreszcie wejście w dwudziesty pierwszy wiek. Odejście od wszechobecnej niestety dziś w mediach publicznych zasady, że czy się kłamie, czy hejt szerzy, dwa siedemset się należy. To wreszcie takie media, które swoim widzom dadzą odetchnąć, dadzą nadzieję i dadzą przekonanie, że możliwe jest bycie dobrze poinformowanym i czucie się w związku z tym bezpiecznie.
Panie marszałku, takie imprezy jak ta wczorajsza głośna z udziałem dziennikarzy mediów publicznych i polityków rządzącej koalicji. To jest dobry zwyczaj. Też pytam pana jako byłego dziennikarza.
Wie pan, jedyna impreza, jaką ja pamiętam z tego weekendu, to jest sobotnia wigilia, którą zrobiliśmy tutaj w Sejmie dla dzieci, które mierzą się w życiu ze szczególnymi wyzwania, wyzwaniami. Były dzieci z rodzinnych domów dziecka, z rodzin adopcyjnych, podopieczni różnego rodzaju fundacji, kilkaset dzieciaków, które we wspaniały sposób napełniło ten gmach życiem. I wie pan co, jest mi, nie chcę powiedzieć smutno, ale trochę tak się dziwnie z tym czuję, że po tym, co się tutaj wydarzyło, a tu wydarzyła się taka masa dobra w sobotę. Byli specjalnie po to, żeby jeszcze ogrzać, pokazać znani aktorzy, aktorki, pani redaktor Stoparczyk, było mnóstwo atrakcji, był Mikołaj, te dzieci były naprawdę przeszczęśliwe. My po tym weekendzie rozmawiamy o spotkaniu Tuska z, z dziennikarzami, a nie rozmawiamy o tym, ile dobra wydarzyło się choćby w tym miejscu.
Adremem jest to, że gumkowanie Hołowni trwa w najlepsze.
Jeszcze raz powiem to najprościej, jak potrafię. Nie będąc w stanie walczyć z wielkością gumki, musimy walczyć o to, żeby mieć jak największy ołówek. To jest dzisiaj nasze podstawowe zadanie.
Jedyna taktyka i strategia. Nie będę już ich wymieniał, bo nie chcę im robić reklamy, ale wiemy, o które chodzi. Niektóre wolne media są tak stronnicze, że to po prostu łeb urywa, bo tak było, tak będzie, nic się w tej sprawie nie zmieni. Albo narzekać, że media publiczne nadal są upolitycznione, bo w mojej ocenie do pełnego obiektywizmu jeszcze trochę im brakuje. I tutaj będziemy bardzo mocno cisnąć rozwiązania ustawowe, jak one wreszcie w Sejmie wylądują, żeby tak się stało. Rozumiem, że to jest czekanie na następnego prezydenta, że to jest jeszcze parę innych opowieści. Przepraszam, ale muszę to powiedzieć. Takiego numeru to nie było nawet zapisu. Żeby kandydat Platformy wybierał sobie kandydata, z którym telewizja publiczna ma mu zorganizować w debatę. Począłem bardzo jasną komunikację w stronę T V P. Moje, mój sztab wyśle dzisiaj też pismo, czy już wysłał, do Telewizji Polskiej z jasnym powiedzeniem. Macie obowiązek zaprosić na debatę wszystkich kandydatów, bo to wprost wynika z prawa, które w Polsce obowiązuje. To nie może być tak, że jeżeli jest nadawca publiczny, to sobie wybiera tego kandydata albo tamtego. Macie obowiązek zaprosić wszystkich kandydatów. To widzicie też w tych tożsamościowych mediach i z jednej, i z drugiej strony, bo i z jednej, i z drugiej strony media po prostu kłamią. I to też dobrze widzicie. Media zaczęły być elementem gry politycznej. Nie wszystkie na szczęście, ale niestety znaczna część tych, również tego głównego nurtu i po prostu kłamią, oczerniają jednych albo drugich, bo są częścią tej gry, częścią tej opowieści. I to, co ja ostatnio też mówiłem do mediów, oczywiście pewnie tego nie puścili, że my politycy mamy tutaj mnóstwo za uszami, ale też media mają mnóstwo za uszami. Jak ja pięć lat temu decydowałem się, że wyjdę ze swojego bezpiecznego kokonu, zostawię Prokopa, zostawię Mam Talent, zostawię pisanie książek, fundację i zajmę się polityką i będę miał codziennie kubeł gówna wylewany mi na głowę w ten czy inny sposób, zasłużenie czy niezasłużenie. Z najsilniejszych motywacji było właśnie to, co stało się z prezydentem Adamowiczem. To jest dzisiaj to ryzyko, które, które realnie nam grozi, które jest realnie przed nami. Że nie wróg zewnętrzny Polskę zniszczy, tylko wróg wewnętrzny, że my sami ją zniszczymy.